Kolumbowie, rocznik 21, byliby dziś stulatkami. Poprosiłem zatem tych, którzy 100 kilometrów od Warszawy i 100 lat później także wkraczają w dorosłość, o to, żeby przeczytali wiersz jednego z najsławniejszych spośród nich, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, i powiedzieli coś od siebie, coś osobistego. Tak powstał cykl KKB na PW 1 na 1. Jeden wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na jeden dzień Powstania Warszawskiego.
Myślę, że każdy widział pomnik Małego Powstańca w Warszawie, jak nie na żywo, to na zdjęciach. I jest to pomnik, który budzi we mnie bardzo mocne uczucia, bo przedstawia po prostu dziecko w zdecydowanie za dużych butach, w zdecydowanie za dużym hełmie i karabinie, i z karabinem, który jest prawie większy od niego. I ten pomnik pokazuje nam tak naprawdę, że z powstania nie dało się wyjść, tutaj nie było wyboru, czy chcę brać udział, czy nie. Mając to kilka lat, trzeba było. Trzeba było żyć, trzeba było starać się żyć w tej powstańczej rzeczywistości. I często właśnie takie małe dzieci po prostu pomagały, biegały, nie zawsze zdawały sobie sprawę z tego, co się dzieje, nie zdawały sobie sprawy, dlaczego tak jest, ale po prostu to robiły. I patrzyły na dorosłych często z podziwem. Chciały założyć, chciały wziąć ten karabin, ale były za małe, żeby móc go używać. Dlatego ten karabin przy tym chłopcu wydaje mi się, że mówi bardziej o tym, że każdy bez względu na wiek brał udział w powstaniu. I te małe dzieci też walczyły na swój własny sposób, ale walczyły na swój własny sposób, walczyły i starały się przeżyć. I starały się, żeby móc obudzić się następnego dnia. I dlatego ten pomnik jest dla mnie tak ważny, jest tak wyjątkowy i budzi takie tak potężne emocje.
W potoku twoich włosów, w rzece ust, kniei jak wieczór, ciemnej. Wołanie nadaremne, daremny plusk. Jeszcze w mroku owinę, tak jeszcze różą nocy i minie świat gałązką, strzępem albo gestem. Potem niemo się stoczy, smugą przejdzie przez oczy i powiem, nie będąc, jestem. Jeszcze tak w ciebie płynąc, niosąc cię tak odbitą, w źrenicach lub u powiek zawisłą jak łzę, usłyszę w tobie morze delfinem srebrnie ryte, w muszli twojego ciała szumiące snem. Albo w gaju, gdzie jesteś brzozą, białym powietrzem i mlekiem dnia, barbarzyńcą ogromnym, 1000 wieków dźwigając, trysnę szumem bugaju, w gałęziach twoich ptak. Dedykacja. Jeden dzień, a na tęsknotę wiek. Jeden gest, a już orkanów pochód. Jeden krok, a otoś tylko jest w każdy czas duch czekający w prochu. Mojej najdroższej Basi, Krzysztof.